To co? Odcineczek sobie zaczniemy od losowania zwycięzcy w konkursie. Zobaczmy zatem, kto wygrał. Gratulacje dla zwycięzcy. Nick z gry DropStop68. No i co? Przejdźmy sobie zatem do odcineczka. Na początku zaczniemy sobie od otwierania tam kilku trofeów z tego mundialu. Mogliśmy dostać, dosyć fajne nagrody były, leciały zmianki nam z B. Posłużą nam one do miksowania oczywiście Zodiaka, ale też leciały właśnie zmianki 6-7. Też może coś tam nam się przyfarci i wejdą nam jakieś fajne bony. A tutaj tak, tutaj macie teraz bicie metka na full odpale takim z tym petem mundialowym, z tym trofeum mundialowym na dziku i z butami wiatru, z butami na moby. Powiem wam, no kurde, ja bym takie hity mógł mieć cały czas. Metin jak widać, no dosłownie nie zdążymy wsiąść na dzika, a on już nam pada, po 9k hity siadają. Tak, no mówię, tak to mógłbym bić cały czas. Fajnie schodzi. Na początku, jak też mówiłem, wymieniałem sobie na kilka tych trofeów, a potem stwierdziłem, że nadrobię sobie tego trochę i będę to trzymał. Jak będę expił postać, no to sobie będę odpalał, bo jest to na 12 godzin. Jest to bardzo fajny boost dla mnie, bo daje tam 50% więcej expa. W sumie to 100% więcej expa, bo jeżeli mamy peta i te trofeum, no to nam daje podwójnie tego expa. Więc mówię, event jak najbardziej na propsie, hity jak widać no się mega podniosły. Tutaj jeszcze na tym tygrysie, co daje 30% więcej expa, no hity po 7k, skryta po 14, więc też się w miarę z tego tygrysa myślę opłaca bić, no bo wiadomo te 30% więcej expa, no to zawsze mamy te więcej kilka procent expa po prostu przy tam iluś zbitych metinach. Tutaj znowuż tam trofeum jakieś na mentalu. Tutaj znowu tam zmianeczka 6-7, więc będzie można zaraz miksować sobie z powrotem nasz naszyjnik. Może w końcu się uda tam wbić jakieś fajne ten 5 chociaż na metiny. Zawsze tam jakiś buścik. No i tak, <laughs> temat zbroi. <laughs> Wchodzi jak wchodzi, ale już sobie trochę do przodu poszliśmy z tą zbrojką.
Zaraz zobaczycie. Stwierdziłem, że będę ulepszał do plus 5 zwykłymi, no wiadomo, do plus 4 zwojami wojny, które mają 100% na wejście. Na plus 5 będę próbował bodziem, 6-7 ZBS-em, no i 8-9 no to już tylko podręcznik Kowala. Ogólnie to jak możecie, to dajcie mi znać, czy opłaca się to robić w ogóle podręcznikiem Kowala, czy lepiej po prostu ZBS-ami to klikać, bo w sumie ja tego nigdy nie ulepszałem. Jest to takie moje pierwsze ulepszanie tej zbroi na PL-u z odłamków, więc nie wiem, czy to 8-9 się opłaca odłamkami, czy lepiej po prostu tymi ZBS-ami ulepszać. No jak widzicie, tutaj chyba więcej trzeba sobie robić tych zwojów wojny, jak bodzi, no bo ciężko, strasznie ciężko jest wbić go bodziem w ogóle na plus 5. Na plus 6 nie wiem, czy to jest realne. Kiedyś nam się chyba pasek udało wbić na plus 6 bodziem. No ale to chyba fartem takim totalnym. Więc tak, ja ogólnie tą zbrojkę chcę wbić do plus 8, zobaczyć, ile jest procent na jak to się nazywa? Na wytworzenie z tej zbroi pancerza tego wielorybiego, czy tam polarnego, który daje silny na moby. Jak na plus 8 tam będzie z 70% czy coś, no to sobie wytworzę, bo wiem, że na plus 9 pewnie jest 100% tego, więc no, jak na plus 8 będzie tak z 70, to sobie chociaż do plus 8 to podbiję, chociaż no jak ja widzę, jak to wchodzi, no to powiem wam, że chyba z 1000 blasków będzie trzeba sobie otworzyć, żeby mieć trochę tych ZBS-ów, no bo ta zbrojka to jest masakra. Nie tak co. Wziąłem sobie jednego właśnie tego ZBS-a, bo chciałem spróbować tak na próbę, jak to będzie wyglądało z wbiciem tego na plus 6 tym ZBS-em, bo mówię na plus 6 z tym bodziem, no to jest naprawdę hardcore, ani razu nam nie wyszło bodziem. No i tak, tutaj próba kolejna, oczywiście nie weszło. Kolejna, tutaj znowuż nie weszło. I jara tą zbrojkę jak cholera, no niestety. Tutaj weszło, bodziem nie weszło, znowu zwój wojny weszło. Tutaj jeszcze tam kilka odłameczków mamy, nie weszło. Mówię, tą padaczki idzie dostać dosłownie z tą zbroją. Pewnie jakby nie te zwoje wojny, to ja bym się męczył z wbiciem jej na plus 1 w ogóle. No ale co, tutaj teraz chyba ostatnia taka, albo jeszcze jedna próba?
Nie pamiętam, ale tak, plus 4. A, no to jest to, plus 5. No i zbrojka plus 6, więc fajnie. Teraz musimy dobić sobie 104 poziom, żeby ulepszyć ją sobie na plus 7 i 8. Jak mówię, jak będzie fajny procent szansy, żeby to ulepszyć wyżej, no to sobie po prostu będziemy robili to już tym ZBS-em, ZBS-em, Boże, tym podręcznikiem na plus 8 i wtedy jak będzie jakiś fajny procent szansy, że to wyjdzie nam, no to będziemy sobie ulepszali ją na plus, zmieniali sobie na plus 8, o tak. W ten polarny pancerz czy coś, ale to zobaczę dokładnie. No i tak, przechodzimy do level upa 103. Powiem wam, że z tym trofeum, jak jest jeszcze dodatkowe 100% expa, no to to się wbija, no kozacko tam. Kurczę, no to nie dość, że metiny bardzo szybko schodzą, to jeszcze dodatkowo no i fajnie exp leci. Teraz jest trochę większy problem, bo jak wiecie jest mnóstwo, naprawdę mnóstwo eventów na PL-u i idzie sobie tam nadrobić tam dużo fajnych rzeczy, więc pełno jest ludzi w lesie. No więc o metki jest ciężko, więc jedynie co można expić to tam na spocie. Tutaj widzieliście przed chwilą otwieranie tych zielonych ebo szkatułek, tutaj jeszcze tych fioletowych prezencików. Z prezentów chyba jedyne co takie fajne poleciało to te setki, 10 sztuk. No, całkiem spoko mi się wydaje. No i tak, co? Kolejny level upik będzie? 104? Tak, 104 teraz sobie siądzie. To trochę zaskoczeni, że nie jeden level up w odcinku, a aż dwa. Zaraz też peta sobie wbijemy na 9-2 level, więc może jakiś przeskok będzie. Zobaczymy, zobaczymy jak go wbijemy. Ogólnie masakra się expi tego peta. On tyle musi zeżreć tych przedmiotów, że to jest szok. Przechodzimy do kolejnego metka. Myślałem, że to jeden starczy. Niestety no nam aż dwa były potrzebne. Tutaj już expienia bez tego trofeum, bo ja to dobijałem na prędkości, tam kilka procent mi brakowało chyba. Więc no, dobijanie już bez tego PDK, bez tego trofeum, bez tego peta. No więc tutaj jak widać mam tylko po 4,5 tysiąca w te metki, ale tutaj no na Bengalu, żeby mieć jakiś tam większy procent expa. Ostatnie setne już. I cyk level up 104. Ogólnie też zachęcam nowych graczy do brania udziału w tych wszystkich eventach, bo jest no naprawdę fajny teraz okres taki, gdzie możemy nie dość, że sobie zarobić, bo są te eventy rybaki i tak dalej, i tak dalej. To jeszcze jest mnóstwo takiego dropu z z metków, typu zmianki, dodania, smocze fasolki. No więc można i sobie EQ pomiksować, no i sobie zarobić. Otwieranie tych skrzynek. Drop dosyć jest z nich fajny. Szkoda, że te obrony i ataki Boga Smoków się nie łączą ze sobą, bo tak byśmy mogli sobie trochę tego odpału nafarmić. No a tak niestety jesteśmy zmuszeni do tego, żeby to, nie wiem, no jeżeli ktoś ma dużo miejsca w ekwipunku, no to może je tam sobie gdzieś odkładać albo przekładać na jakieś konta. No ja tam trochę sobie poprzekładałem, kilka sprzedałem u handlary, bo po prostu miejsca nie miałem na to. Ale ogólnie drop, powiem wam, że jest dosyć, dosyć ciekawy z tego. No bo lecą nam zmianki 6-7, zmianki z B, dodania z B, tam jakieś bodzie z B, ale to tam jest nieistotne. No i fasolki, zielone smocze fasolki nam lecą, wiadomo, one do alchemii są. Jedyny minus tych fasolek jest taki, że one nam się nie łączą z pozostałymi fasolkami, czyli na przykład jak mamy z metków wydropione te fasolki, to te ze skrzynek nam się nie połączą, więc mamy takie, nie wiem czy one jakieś gorsze są czy jak, ale no nie wiem, nie łączą się w każdym bądź razie. No i też mnóstwo książek lidera leci, więc jak ktoś sobie postać podekspia, to jak najbardziej otwierać to, no bo te 30% expa więcej jednak zawsze można sobie tam zdobyć gdzieś. Tutaj jak widać pełno tych obron i ataków Boga Smoków. Jeszcze ten filtr łupów. No i tam jeszcze jakieś też miksturki lecą szybkości i szybkości ataku i szybkości ruchu. Jak mówię, jak ktoś ma 6-0 i to sobie tam zmienia, no to event jest jak najbardziej na propsie, bo może no, nawet te zmianki do takiego Zodiaka wlecą, no to wiecie, może coś siądzie fajnego, za fajną kaskę sprzedacie. No i no, kasa wpada sama praktycznie. Tutaj jak widać 4 zmianki, tam dwie fasolki. No. Więc tak, ogólnie to już w sumie wszystko w tym odcinku. Ja bym chciał wam podziękować bardzo za te wszystkie łapki nowych subskrybentów, bo zaraz dobijemy w sumie sobie 500 subów, z czego jestem mega, mega dumny. No i tak, powoli też się zbliżamy do 105 levela. Trzeba będzie peta też podbić do tego maksa, ale to już myślę, że będę skupował bronię te ze 105. To na koniec jeszcze tam macie wytwarzanie tych gai, ale to tam sobie w tle zobaczcie. Ja wam dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. No i trzymajcie się. Na razie.
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around.